Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Kacper i Wirtualna Rehabilitacja. Kacper zawsze był w ruchu. Gdy tylko skończył lekcję, zakładał trampki, chwytał piłkę i zbiegał na boisko pod blokiem. Miał tylko dziesięć lat, ale wszyscy mówili, że ma dryg jak Lewandowski. Potrafił dryblować między trzema chłopakami naraz, strzelać z lewej i prawej nogi, a bramki jego drużyny często bronił nawet lepiej niż bramkarz. Wszystko zmieniło się pewnego wrześniowego popołudnia. Było ślisko, deszcz kropił z nieba, ale nikomu to nie przeszkadzało. Kacper biegł po piłkę, gdy nagle jego noga poślizgnęła się na mokrej trawie. Usłyszał tylko trzask. Ból był ostry, jakby ktoś wbił mu sztylet w łydkę. Chłopcy podbiegli, wezwali pomoc, a potem gips. Długość od uda aż po palce i zakaz grania. Na długo. Lekarze powiedzieli: złamanie z przemieszczeniem, rehabilitacja minimum trzy miesiące. Dla Kacpra brzmiało to jak wyrok. To bez sensu. Nie mogę grać, nie mogę chodzić, nie mogę nawet iść do szkoły. Marudził, wpatrując się w sufit swojego pokoju. Ale możesz robić inne rzeczy, odparła mama, siadając obok niego. Nauczyć się nowych rzeczy, grać w coś innego. W co? W wiszenie nogą w górze? Mruknął Kacper ponuro. Tata słuchał tej rozmowy przy drzwiach. Wrócił z pracy, położył na stole pudełko. Było duże, czarne i miało na sobie srebrny napis V R Explorer dwa zero. Może spróbujesz czegoś nowego, powiedział z uśmiechem. To gogle V R, dostałem z pracy, testujemy różne systemy rehabilitacyjne. To nie są zwykłe gry. Kacper spojrzał nieufnie. Co mam teraz leczyć się grając? Tata kiwnął głową. Dokładnie, ale to niezwykła zabawa. To specjalny program rehabilitacyjny. Ćwiczenia, które działają przez zabawę. Twój mózg będzie myślał, że grasz, a twoje ciało będzie się ruszać. Na początek tylko rękami, potem dodamy resztę. Kacper był sceptyczny, ale znudzony do granic możliwości. A skoro miał wybór między gapieniem się w sufit a jazdą na wirtualnym rowerze w Alpach, no cóż, dobra, ale jeśli będzie nudno, zdejmuję to i wracam do jęków. Pierwsza sesja była dziwna. Po założeniu gogli Kacper zobaczył las. Nie jakiś byle las, ale taki prawie prawdziwy, z drzewami, śpiewem ptaków, a nawet poranną mgłą. Na ekranie pojawił się instruktor, sympatyczny, wirtualny miś z fioletową kamizelką. Cześć Kacprze, gotowy na trening? Zapytał radośnie. E, chyba tak. Na początek podnosimy ręce, leśne duchy czekają na twoje gesty. I rzeczywiście, gdy Kacper poruszył rękami, kolorowe duszki przelatywały w powietrzu. Ćwiczenie przypominało łapanie baniek. Rękami trzeba było przesuwać się po ekranie, zbierać punkty, trzymać balans. Z każdą minutą Kacper zapominał, że ma nogę w gipsie.
W kolejnych dniach był wyścig na rowerze, wspinaczka po wirtualnej ścianie, a nawet gra, w której trzeba było łapać melodię, poruszając dłońmi do rytmu. Wszystko przez V R. Po tygodniu Kacper nie był już tym, co leży z nogą w gipsie. Był graczem. Czuł, że coś robi, że nie stoi w miejscu. Ale najlepsze było to, że noga też zaczęła wracać do formy. Tata i mama widzieli poprawę. Kacper miał lepszy humor, więcej energii. Nawet zaczął sam prosić o kolejne sesje. Pewnego dnia instruktor w V R powiedział: dziś czas na pierwszy ruch nogą, gotowy? Kacper poczuł dreszcz. Trochę strachu, ale też ekscytacji. Tak, zróbmy to. Pierwsze ćwiczenie z nogą miało odbyć się przy wsparciu rodziców. Tata delikatnie podniósł gipsowaną kończynę i ułożył ją na specjalnej poduszce. Mama przytrzymała joystick, którym można było przesuwać ustawienia w V R. Kacper założył gogle. Na ekranie pojawił się znajomy, uśmiechnięty miś instruktor. Cześć znowu, Kacprze! Dziś ruszamy z nowym poziomem. Podwodna kraina rehabilitacji. Brzmi groźnie, zażartował chłopiec. Nie, nie, będziesz sterować płetwami rekina. Twoje ręce to płetwy przednie, a noga to ogon. Kacper roześmiał się, ale czuł też lekki niepokój. Co jeśli nie da rady? Co jeśli zaboli? Spokojnie, Kacperku, powiedziała mama, widząc jego minę. Jeśli coś zaboli, mów od razu, zatrzymamy. Wiem, ale chcę spróbować. Gra zaczęła się od spokojnej muzyki i szumu morza. Kolorowy świat oceanu otoczył chłopca. Meduzy, ryby i podwodne jaskinie. Miś wyjaśniał zadania. Teraz porusz ogonem, czyli nogą, by napędzać rekina. Powoli, delikatnie. Kacper zacisnął zęby. Delikatnie napiął mięśnie łydki. Noga drgnęła. W wirtualnym świecie rekin ruszył do przodu. Działa! Wykrzyknął Kacper. Z każdą minutą poruszał nogą coraz pewniej. Gra polegała na zbieraniu perełek, które pływały w wodzie. By do nich dotrzeć, trzeba było odpowiednio wiosłować nogą i rękami. Mięśnie pracowały, ale chłopiec niemal tego nie zauważał. Był zbyt zajęty ratowaniem małego delfinka, który utknął w wirze. Po zakończeniu sesji mama zdjęła mu gogle. Kacper był spocony, ale szczęśliwy. To było jak prawdziwa misja. I to wszystko tylko dzięki twojej nodze, dodał tata z dumą. W kolejnych dniach rehabilitacja szła jak burza. Lekarze byli zdziwieni, że Kacper tak szybko odzyskuje czucie i ruch w nodze. Ale chłopiec wiedział, że to nie tylko technologia go uzdrawia. To gra, która dawała mu cel. W jednej z sesji musiał uciekać przed lawą, przeskakując po kamieniach. Przesuwając jedną nogę w powietrzu, w innej, sterował dronem w mieście przyszłości, unosząc nogę, by wznosić się wyżej. V R przestało być zabawką, stało się jego nową drogą. Wiesz, mamo, powiedział kiedyś podczas obiadu, zawsze myślałem, że gry to tylko rozrywka, ale teraz widzę, że można się dzięki nim naprawdę uczyć i zdrowieć. Mama się uśmiechnęła i pogłaskała go po głowie. Właśnie dlatego tak bardzo wierzyliśmy, że dasz radę. Pewnego wieczoru Kacper położył się spać i spojrzał na swoją nogę.
Gips był już częściowo zdjęty, zastąpiony elastycznym stabilizatorem. Jutro miał przejść pierwszy prawdziwy spacer, jeszcze o kulach, ale na własnych nogach. Zanim zasnął, poprosił tatę. A możemy jutro znów poćwiczyć V R, ale z tą grą o wspinaczce? Tata się zdziwił. Wspinaczka? Myślałem, że boisz się wysokości. Boję się, ale w V R nie spadnę, a poza tym chcę sprawdzić, jak wysoko mogę wejść. Wspinaczka okazała się trudniejsza niż się spodziewał. Gra w V R przeniosła Kacpra na szczyty Himalajów. Przed nim rozciągała się skalna ściana, a do góry prowadziły kolorowe uchwyty, które tylko czasami dało się złapać obiema rękami i jedną nogą. Ta noga, rehabilitowana, miała być jego podporą. Miś instruktor odezwał się z boku ekranu. To będzie twoja najtrudniejsza misja, ale pamiętaj, każda góra zaczyna się od pierwszego kroku. Kacper roześmiał się. To brzmi jak mądrość z chińskich ciastek, ale dobra, wchodzę. Pierwsze minuty były trudne. Ręce drżały, noga była niepewna. Ciało próbowało przypomnieć sobie, jak to jest wspinać się bez pomocy. V R nie odciążał go z bólu, po prostu go oswajał. Sprawiał, że wyzwanie wydawało się przygodą, a nie terapią. W połowie ściany zaczęło się dziać coś niespodziewanego. Gogle zawibrowały, a głos instruktora zamilkł. Pojawiło się powiadomienie: tryb offline, brak połączenia z serwerem. Tato, coś się zawiesiło, zawołał chłopiec. Tata już był przy kablu. Wygląda na chwilowy zanik Wi-Fi, ale twoja sesja się zapisała. Możesz wrócić później. Kacper zdjął gogle i spojrzał na ekran pauzy. Na szczycie wirtualnej góry czekała flaga z jego imieniem, a poniżej stał on sam. Już nie zgięty, nie zrezygnowany, wyprostowany, z nogą lekko zgiętą, gotowy na krok do przodu. Kolejne dni mijały szybko. Noga goiła się, a lekarze byli zachwyceni postępami. Mama zadzwoniła nawet do specjalisty, który pomógł sprowadzić nową wersję aplikacji V R dla szpitali. Teraz Kacper miał dostęp do jeszcze bardziej zaawansowanych ćwiczeń. Ale najważniejsze wydarzyło się w pewien wtorek, gdy rehabilitantka powiedziała: Dziś spróbujesz bez kul, na razie tylko kilka kroków, ale jeśli dasz radę, idziemy dalej. Kacper spojrzał na mamę. Ta kiwnęła głową. Tata nagrywał wszystko telefonem. Chłopiec stanął na obu nogach. Raz, drugi, trzeci. Udało się, wyszeptał, czując łzy napływające do oczu. Tym razem nie była to wirtualna wspinaczka, nie V R. Prawdziwa podłoga, prawdziwy Kacper, prawdziwe kroki. Kilka tygodni później wrócił do szkoły. Chłopaki z boiska przywitali go jak bohatera. Nie mogli się doczekać, aż znów stanie na bramce.
Ale może najpierw zagramy w coś innego, zaproponował Kacper. W co, stary, w V R? Zaśmiał się Bartek. A właśnie, że tak, bo w V R nauczyłem się więcej niż w całej czwartej klasie. I tak, po lekcjach chłopaki odwiedzili Kacpra i zobaczyli jego gogle. Kacper pokazał im, jak działa rehabilitacja przez grę i nawet Bartek, największy sceptyk, spróbował. Wszyscy śmiali się, gdy próbował utrzymać równowagę na wirtualnej linie nad przepaścią. To trudniejsze niż skakanie po murku, przyznał. Na koniec roku szkolnego Kacper napisał wypracowanie pod tytułem Najważniejsza rzecz, jakiej się nauczyłem. Napisał tak. Nauczyłem się, że ciało można wzmocnić nie tylko ciężką pracą, ale też wiarą. A technologia to nie tylko zabawa. Może być mostem między chorobą a powrotem do zdrowia. Dzięki V R znowu stoję na własnych nogach i jestem gotowy, by wejść na każdą górę, prawdziwą czy wirtualną. Mama przeczytała to wypracowanie i po cichu otarła łzę. Duma, jak stąd do Himalajów. Tata tylko się uśmiechnął i zapytał: to co, Kacper, gotowy na prawdziwą wspinaczkę w górach tego lata? Z tobą? Zawsze, ale może zabierzemy też gogle na wszelki wypadek. I tak kończy się historia Kacpra, który dzięki wytrwałości, wsparciu bliskich i nowoczesnej technologii odkrył, że nawet z nogą w gipsie można wyruszyć w najwspanialszą podróż. A prawdziwą siłę mamy nie tylko w mięśniach, ale w sercu, odwadze i marzeniach. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli bajka Wam się podobała, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał i napisać w komentarzu, czy chcielibyście kolejne bajki o technologii, marzeniach i przygodach. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.